Choco Lite zmniejsza nadwagę, zwalcza celulit, likwiduje trądzik i wągry. Choco Lite bardzo łatwy w użyciu. Gotowanie: gotuj koktajl codziennie rano, dodawaj 250 ml mleka, dodając 1-2 łyżki mieszanki, jeśli jesteś kobietą i 2-3 łyżki, jeśli jesteś mężczyzną. Wypij koktajl zamiast śniadania i twój organizm dostaje 217 kilokalorii, 10 gramów węglowodanów, 17 gramów białka, 23 mikroelementów, witamin i błonnika. Powtórz w ciągu dnia, zastępuje jeden posiłek koktajlem w celu ustalenia wyniku. Odchudzanie jeszcze nigdy nie było tak łatwe. Dzięki Choco Lite można stracić znaczną wartość wagi. Podczas odchudzania będziesz w dobrym nastroju i będziesz mieć więcej energii. Ciesz się piękną sylwetką. Choco Lite jest to, co będziesz chciał pić później. Jest to szkodliwe? Choco Lite składa się wyłącznie z naturalnych składników, bez parabenów, syntetycznych barwników, substancji zapachowych i produktów GMO. Przeczytaj instrukcję.